Jak staliśmy przed mszą świętą w zakrystii i podpisywaliście dokumenty, to padło takie słowo, że tam jest taki młodzieniec z tyłu, który wydaje się być najgłośniejszy tutaj, chociaż nie jesteś wcale największą gwiazdą dzisiaj, ale będziesz najgłośniejszy, to dobrze. I padło takie słowo, takie zdanie, że to taki, taki młody druzba. Także niech będzie taki młody druzba. Śmieje się, więc wie, że o nim mówimy. Mówiłem też do Ani i Szczepana, żeby go wzięli ze sobą, nie? A oni powiedzieli bardzo ładnie, to by ksiądz musiał bawić. Nie wiem, jakby to wyglądało przy ołtarzu ksiądz i, i dziecko. <clears throat> Dokładnie.
Zróbcie tak, żeby był piękny.
Dlatego, Szczepanie i Aniu, przychodzicie dzisiaj, żeby wobec Boga, bo to jest najważniejsze, wobec Niego powiedzieć o swojej miłości, powiedzieć o tym, że chcecie być sobie wierni, że chcecie sobie pomagać, że chcecie sobie tą miłość okazywać, jak to się mówi, na dobre i na złe.
I pewnie wielokrotnie będzie, Aniu, tak, że Szczepan może nie dostrzeże jakiejś twojej troski, zabiegania, ale prawdziwa miłość nie szuka poklasku. I pewnie wielokrotnie, Szczepanie, będzie tak, że twoja jakaś troska okazywana swojej żonie czy, czy dziecku, dzieciom, daj Panie Boże, nie będzie dostrzeżona. Prawdziwa miłość nie szuka swego.
Nie podglądaj.
No co nie mogę?
Halo.
Ja już ją znam dobrze.
Wow. Tak jak chciałam.
Jak już żyć wiecznie nie zbyt. Ale dziś przecie dla was inna droga. Żyć długo, szczęśliwie, a i łowa. Za chwilę pojedziemy do kościoła, staniemy przed ołtarzem wielkim. Tam wam Pan Bóg złączy ręce na wieki. Organista wystermie się na chór, zagroweni kreator. Przyjdź Duchu Święty, pobłogosław Panie. Niech ten ślub szczęśliwym się stanie. A teraz klęknijcie do kolan rodzicom i o błogosławieństwo pytajcie.
Można powiedzieć, rozpoczynając to nasze dzisiejsze spotkanie, że Bogu dzięki udaje się nam tu zgromadzić w tych wszystkich trudnościach, które przeżywamy zewnętrznie, ale Pan Bóg pomaga tym, którzy chcą być Mu wierni. Dlatego gromadzimy się wokół Was, kochani Szczepanie i Anno, aby uczestniczyć w Waszym sakramencie małżeństwa, aby otaczać Was naszą modlitwą, naszą, naszą pobożną prośbą skierowaną do Pana Boga, aby błogosławił Wam u początku tej sakramentalnej drogi wspólnego życia. I my wszyscy, jak tu jesteśmy, tak samo i ja, i wy, bierzemy za nich dziś odpowiedzialność. Za ich wspólne życie, za ich dobre życie. Bierzemy odpowiedzialność za to, że trzeba będzie im przyjść może z pomocą, słowem, a może jakąś konkretną fizyczną pomocą, a czasem może i słowem upomnienia. To jest nasza odpowiedzialność, którą dzisiaj, przyjmując to zaproszenie, wzięliście na siebie. Szczepanie i Anno, wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia. Szczepanie i Anno, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Chcemy.
Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was jeszcze Bóg obdarzy?
Chcemy.
Prośmy teraz Ducha Świętego, aby uświęcił wasz związek i dał wam łaskę wytrwania. Niech wasza miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła.
Ja, Szczepan, biorę Ciebie, Anno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Anna, biorę Ciebie, Szczepanie, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Za kilka minut będziecie sobie, kochani, nakładać też obrączki. Po prawdzie zwykły kawałek metalu, ale za chwilę poświęcone. Będą dla was czymś niezwykle ważnym. Będą wam do końca życia przypominać to wydarzenie, ten piękny jesienny dzień, chociaż w takim czy innym lockdownie. Będą wam przypominać to wydarzenie i niech was te obrączki palą, niech ciągle was motywują właśnie, żeby realizować tą miłość, żeby dbać o tego drugiego, żeby być razem w pełni.
Anno, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Szczepanie, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
I wiemy dobrze, że jak nie będzie dobrego fundamentu, to się wszystko rozwali. To wszystko będzie chwiejne, będzie niepewne. Identycznie jest z życiem ludzkim. Jeśli ono nie jest zbudowane na mocnym fundamencie, to będzie chwiejne, niepewne, aż w końcu może się rozwalić. Nie jest całym człowiek pojedynczy. I myślę, że już mamy to doświadczenie, tak? Jak jesteśmy sami, czujemy się właśnie samotni, niespełnieni. Potrzebujemy drugiego człowieka. Szczególnie to się wyraża w małżeństwie. Nie jest całym człowiek pojedynczy. Aby być całym, trzeba tego drugiego.